Dzień dobry. Dzisiaj jestem tutaj troszeczkę zbulwersowana, ponieważ od samego rana przychodzą do mnie moi podatnicy <clears throat> ukochani. Pani Agnieszko, Agnieszko, jakieś pismo z Urzędu Skarbowego, co to jest, o rany? No tak, nasz mało empatyczny Urząd Skarbowy, czyli <laughs> Ministerstwo Finansów, rozsyła dziś, rozpoczął rozsyłanie do nas wiadomości o systemie KSeF. Wszyscy zamiast szykować się do świąt, denerwują się, co to za pismo, a dlaczego znowu Urząd Skarbowy. No tak, oczywiście brak empatii w tym zakresie przerażający, ale ja Was uspokajam. To jest tylko pismo dotyczące warunków, przypomnienie o tym, że KSeF już niedługo, o przypomnienie o tym, jak i gdzie można szukać informacji na ten temat. Oczywiście odsyłam do aplikacji podatnika KSeF. Tam już można testować sobie środowisko, które będzie od lutego, już 1 lutego potrzebne nam. Dodam jeszcze, że już przedsiębiorcy będący korporacjami, na przykład telefonia komórkowa, rozsyła wiadomości o tym, że od 1 lutego nie będzie wystawiała faktur w żaden inny sposób, jak tylko systemowo, czyli nie będzie faktur ani wysyłanych drogą elektroniczną, mailem, ani papierowych. Oczywiście dotyczy to podatników firm, nie dotyczy to osób fizycznych, które firm nie mają, także tutaj uspokajam, te osoby nadal będą na pewno otrzymywały faktury w sposób znany <laughs> do tej pory. Także no KSeF, nie bójmy się KSeF. O dodatkowych jakby możliwościach wykorzystania tego systemu będę opowiadać w dalszych odcinkach. Dzisiaj tylko no, musiałam opuścić swoją strefę komfortu, żeby powiedzieć Wam o tym, jak bardzo jestem zbulwersowana, że to akurat na 2 dni przed świętami takie listy do nas przychodzą. Ale nie bójmy się tych listów. Odbierz w swoim systemie elektronicznym ten list, zaakceptuj, przeczytaj. No i oglądaj moje story. Wszystkiego dobrego na święta. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do usłyszenia.